Cześć Wam! Dziś nadszedł czas na ostatnią recenzję z modelem, który pochodzi z serii Company of Heroes i jest to dość stary model, czyli Churchill M K trzy w skali jeden do trzydzieści pięć. Zaraz zabierzemy się za odpakowanie tej bestii i zrecenzowanie jej, ale najpierw upewnijcie się, że subskrybujecie już ten kanał, jesteście na moim Facebooku oraz TikToku oraz Instagramie, czyli moim najnowszym medium społecznościowym, które dość niedawno założyłem. Jeżeli tak, to zapraszam Was na recenzję. Chyba nieco za mocno uderzyłem w biurko, ponieważ aż mi się kamera przekrzywiła. Na szczęście już wszystko zostało naprawione. W tej chwili zajrzyjmy do wnętrza tej maszyny, maszyny, kartonu i widzimy klasyczny układ, czyli dwa woreczki oraz, o, specjalnie otrzymałem tutaj ten klocek, który służy do wczepiania tych malutkich czarnych elementów. Pewnie zabrakło go w którymś z tych woreczków. No i klasycznie instrukcja. A więc jestem, moi drodzy. Tym razem opowiadanie o tym modelu rozpoczniemy od figurki. Jest to brytyjski czołgista w klasycznym dla siebie beżowym mundurze oraz czarnym berecie z nadrukiem, a w dłoniach dzierży on lornetkę oraz pistolet maszynowy Sten. Figurka wyszła naprawdę dobrze i w mojej opinii oddaje wszystko to, co powinna oddawać jako brytyjski czołgista. Jak zawsze figurka z klasą i na poziomie. A teraz przechodząc do samego modelu, który ma do sobą do zaoferowania więcej niż jego odpowiednik w mniejszej skali jeden do czterdzieści osiem, naprawdę mnie urzekł. Przede wszystkim czołg Churchill był naprawdę, naprawdę wielki i w tej chwili wydaje się on nieco zbyt duży, jakby po prostu nie był do końca w odpowiedniej skali, ale oczywiście wszystko się zgadza. Jak widzicie, kolor to nie jest klasyczna militarna zieleń, tylko delikatnie ciemniejszy kolor, jak to często ma miejsce w brytyjskich czołgach. Oczywiście, tak jak zawsze, spotykamy bogactwo nadruków, między innymi na bokach, na wieży widzimy wszystkie włazy odwzorowane tak, jak to wyglądać powinno. Tak samo pokrywa silnika, która również została zrobiona tak, jak <laughs> najzwyczajniej w świecie być powinna.
Pod tą klapą, którą zdejmuje się wyjątkowo łatwo, znajdujemy silnik, który został odwzorowany naprawdę dobrze, jak na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, ponieważ ten model jest już troszeczkę stary, ponieważ, jak wiecie, pochodzi z serii Company of Heroes. I to, co warto wiedzieć o pokrywie silnika, to jej tym razem nie wczepiamy w study, tylko po prostu wypychamy i wpychamy do silnika, a ona trzyma się tam, jak trzymać się powinna i w żaden sposób nie wypada. Czołg zawiera kilka otwieranych włazów, dokładniej to trzy. Jeden na wieży dla dowódcy czołgu, gdzie naturalnie zmieści się figurka w pozycji siedzącej, oraz dwa włazy z przodu dla, e, kierowcy oraz strzelca karabinu maszynowego. Figurki mogą się tam zmieścić, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wieża obrócona jest do boku, ponieważ kiedy, jest, kiedy lufa skierowana jest ku przodowi, to wtedy nie dość, że figurki się nie zmieszczą, to jeszcze włazów nie da się otworzyć ani zamknąć. Bryła tego czołgu została odwzorowana dobrze w tej wersji klockowej, czyli wygląda tak samo tragicznie jak w rzeczywistości. Oczywiście to jest delikatny żart, ale absolutnie nie ma się tutaj do czego przyczepić. Może jedynie do tego, w jaki sposób zamontowane zostały tutaj te włazy, bo naprawdę to akurat nie wygląda zbyt estetycznie. Przy składaniu warto uważać, w jaki sposób montujemy kółka, ponieważ jeżeli zamontujemy je złą stroną, to wtedy one nie będą się chciały kręcić, przez to czołg będzie gorzej jeździł. Jeśli rozjeżdża się o jeżdżenie, to czołg jeździ tak jak powinien, nie ma z tym większego problemu, oczywiście na odpowiedniej nawierzchni. Podsumowując, zestaw ten jest naprawdę podstawą dla tworzenia brytyjskiej armii, tak samo jak czołg Matilda oraz Cromwell, które do tej pory dostępne są w ofercie COBI. Polecam Wam na ten moment kupno tego modelu, ponieważ naprawdę wyszedł tak, jak wyjść powinien, a pamiętajmy, że zestaw jest stary, pochodzi z dość starej serii Company of Heroes i w mojej opinii bardzo szybko może się skończyć, więc polecam się spieszyć. W tej chwili cena tego modelu to sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, ale niedawno był jeszcze na promocji i pamiętajcie, że lepsze czasy jeszcze mogą dla niego nastąpić. Ode mnie to tyle. Serdecznie zachęcam Was do zakupu tego modelu, bo naprawdę prezentuje się świetnie i tak jak wspomniałem, jest podstawą do rozbudowy drugowojennej armii brytyjskiej. Pochwalcie się, ile zestawów z serii Company of Heroes kupiliście i czy może jesteście już w posiadaniu tego właśnie zestawu, albo czy w tej chwili zamierzacie go kupić. Może po obejrzeniu tej recenzji Was przekonałem. Czekam na Wasze komentarze i w tej chwili bardzo dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolej... Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!